Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj mam dla Was chyba jedne z najładniejszych Jordanów jedynek, które wychodziły w tamtym roku. Pojawiły się po raz kolejny w tym roku w czerwcu przy okazji premiery Jordanów dwójek razem z A Ma Maniere, a są to Jordany jedynki właśnie z sklepem Stanów Zjednoczonych. A Ma Maniere w tamtym roku wyskoczyło na wyżyny popularności, jeżeli chodzi o współpracę z Jordan Brand, ponieważ przy okazji premiery Jordanów trójek po prostu wbiło się razem z drzwiami w świat streetwearu. Mega dużo osób zajarało się tymi butami, nawet ci, którzy nie za bardzo lubili Jordany trójki, to tak czy siak chcieli je kupić, ponieważ wyglądały po prostu pięknie. Idealnie wpisywały się także w trend postarzania rzeczy, kolorków beżu i kawy i tutaj jest dokładnie tak samo. Pomijając sam fakt, że Jordany jedynki wychodzą już po raz kolejny, to tak czy siak mają za sobą mega dużo zwolenników i nawet ja, który ostatnio mówi bardzo dużo o tym, że mam już trochę dość tych elementów postarzanych w butach i elementów kolorów, wiecie, beżu, kawy, czekolady i tak dalej, to tutaj mega mi się to podoba. A jeszcze przed odcinkiem proszę Was oczywiście o dodanie subskrypcji, lajka i dzwoneczka na kanał, żebyście nie minęli żadnego odcinka na kanale. Dodatkowo możecie mnie odwiedzić także na Instagramie i na TikToku. I mam nadzieję, że napiszecie mi w komentarzu, czy także podobają Wam się współprace z A Ma Maniere, czy może niekoniecznie i chcielibyście coś nowego, żeby wyglądały one może trochę inaczej, albo zaczęły używać innych elementów. Przechodząc do butów, to faktycznie Jordan jedynki razem z A Ma Maniere, trójki i dwójki są to trzy pary, które jeżeli miałbym kupować coś właśnie w kolorystykach beżu albo w jakimś takim motywie postarzanych butów, to byłyby właśnie te trzy pary, ponieważ wyglądają one przede wszystkim po prostu genialnie, jeżeli chodzi o użycie detali, o użycie różnych elementów, które mają się fajnie wybijać na tle buta i tutaj jest ich naprawdę bardzo dużo. Jordany trójki chwyciły mnie naprawdę mega, mega, ale po prostu aktualne ceny są bardzo wysokie i nie będę chyba już w stanie ich kupić, ponieważ no sięgają bardzo wysokich kwot. Jeżeli chodzi o Jordany jedynki, tutaj co ciekawe, one pojawiały się już kilka razy, kilka razy mieliśmy już early access na nie i teraz przy okazji premiery Jordanów dwójek, które także chciałem kupić, ale nie udało mi się, dostałem właśnie powiedzmy możliwość wzięcia w krótkim losowaniu na te buty, ale na tyle mało osób dostało to i w ogóle zczaiło się, że wyszedł, wyszło coś takiego na aplikację Sneakers, no to było już za późno i udało mi się kupić je za retail, więc jeżeli taką parkę dostajemy za retail, no to po prostu trzeba brać co dają. Jeżeli chodzi o same detale buta i kolorystykę, wygląda ona superowo ze względu na to, że są tu bardzo dobrze użyte elementy, które mają wprowadzić właśnie tą stylistykę takiego trochę postarzanego buta, trochę takiego bardziej klasycznego i ekstra elementem jest oczywiście popękana skóra, która tutaj jest praktycznie po całości, oprócz elementów, które są wykonane z trochę innej skóry i w innym motywie. Jeżeli chodzi o tą popękaną skórę, będziemy mieli coś takiego także przy okazji Chicago.
w tym roku, które mają pojawić się pod koniec października. Tutaj osobiście mega mi się to podoba, szczególnie na tym takim, powiedzmy, bardzo kremowym kolorku. Fajnie się to wybija. Jedynie co nie chciałbym, żeby było aż tak polakierowane, ponieważ jeżeli chodzi o dotyk, no to nie jest on zbyt przyjemny. Z daleka wyglądają te buty superowo, ale faktycznie w ręce one nie są tak przyjemne jak przy okazji innych premier. Jeżeli chodzi o słusza, sznurówki, podeszwę i tutaj tylny element takiego ciemnego czekoladowego brązu, superowo się to wpisuje, ponieważ no nadaje to takiego klasycznego vibe'u, wiecie, tak jak w jakichś, nie wiem, starych biurowcach albo w starym biurze od szefa po prostu. Mamy te takie, nie wiem, mahoniowe, mocne kolory, które odznaczają się super i tutaj przy połączeniu ich z tym, powiedzmy, takim kremowym kolorkiem, idealnie się to prezentuje. Dodatkowo pomiędzy tym mocnym brązem i kremowym kolorem mamy yellowing, jeżeli chodzi o midsole, który także fajnie przechodzi właśnie pomiędzy tymi dwoma kolorkami, fajnie się to łączy i zazwyczaj nie jestem aż takim fanem właśnie midsolu robionego aż tak na taki właśnie żółty prawie. To tutaj idealnie się to łączy właśnie ze względu na to, żeby połączyć te dwa kolorki, ponieważ no jakby nie było, są one dosyć mocno odznaczające się, a tutaj ten pasek pomiędzy według mnie fajnie je łączy i wygląda to przez to superowo. Jeżeli chodzi o dodatkowe jakieś elementy, to możemy zobaczyć także na języku tutaj napis A Ma Maniere. Środek buta, jak możecie widzieć, jest wykonany właśnie też z tego kolorku i swoosh razem z tym elementem tutaj z tyłu wygląda trochę jak oblana, nie wiem, wafel na przykład czekoladą. Bardzo podoba mi się faktura tego. Dodatkowo tutaj mamy autografik, który jest w środku buta i serio całość prezentuje się po prostu superowo. Także tak jak widzicie, te buty trochę odznaczają się od zwykłych Jordanów jedynek. Ja bardzo lubię właśnie takie zabiegi, których no mamy dosyć dużo elementów, które są inne. Nie mamy, wiecie, zmienionego koloru, tylko mamy zmienioną także fakturę buta, mamy zmienioną fakturę innych elementów. Środek buta także jest bardzo fajnie wyszywany. Mamy także dodatkowe sznurówki tutaj. Jeżeli sobie zobaczycie, on jest zrobiony trochę jak poduszka, właśnie w takich starych biurach, które możemy zobaczyć, to mi się bardzo podoba. I jest tutaj bardzo dużo elementów, które są super wykończone, wkładki także są zrobione w sposób inny niż w normalnych premierach, są one skustomizowane, mamy tam napis także A Ma Maniere, no i ogółem wszystko prezentuje się bardzo ładnie.
Jeżeli chodzi o ceny tego wydania, to one sięgają gdzieś w okolicach tysiąca dwustu do tysiąca czterystu złotych, tysiąca trzystu, w zależności od rozmiaru, w zależności od tego, kiedy je kupicie, ponieważ no aktualnie po tym kolejnym restocku no na pewno nie będą jakieś tam strasznie drogie i będzie można je kupić za trochę mniej. Aktualnie właśnie widziałem je gdzieś tam za okolice tysiąc dwieście złotych, co jak na premierę właśnie z A Ma Maniere wydaje mi się bardzo spoko cenką w porównaniu do tego, co niektóre premiery wyprawiają, jeżeli chodzi o cenę, i że jest to powyżej dwustu złotych na przykład od retailu aktualnego czwórek. I tak jak mówię, jeżeli macie wydawać jakieś powyżej tysiąca złotych, załóżmy za buty Jordany jedynki, to jest to jedna z fajniejszych opcji, ponieważ ona jest także bardzo łatwo do przefitowania. No i tutaj jest właśnie ten chyba najważniejszy aspekt tych butów z A Ma Maniere, które przez to stały się aż tak popularne, bo wszystkie modele, które wychodzą, są one w tej samej kolorystyce i ta kolorystyka jest mega łatwa do przefitowania. Możemy je użyć do jasnych jeansów, do ciemnych jeansów, do czarnych spodni, do, nie wiem, do kaki, do brązowych. Tak naprawdę do wszystkiego te buty pasują i jakie spodnie nie ubierzemy i jaką stylówkę, no to one powinny w miarę pasować, ze względu też na to, że Jordany jedynki same jako buty także pasują po prostu do wszystkiego i nie musimy się zbytnio zastanawiać. Dlatego wydaje mi się, że jeżeli nie będzie już następnych jakichś restoków tych butów, to one w końcu gdzieś tam poszybują naprawdę bardzo wysoko, ale na razie nie spodziewałbym się, żeby one miały jakoś specjalnie skoczyć. Jeżeli ktoś z Was szykuje się na kupno tych butów, to nie, wydaje mi się, że nie musicie się jakoś tam specjalnie śpieszyć, ponieważ nie powinny one nagle jakoś, wiecie, wyskoczyć w kosmos, żebyście musieli płacić za nie na przykład powyżej dwóch tysięcy albo gdzieś w okolicach dwóch i pół tysiąca złotych. Także jeżeli chodzi o ten model, to wszystko i mega się cieszę, że udało mi się je kupić za retail, ponieważ no ostatnio dosyć krucho z środkami pieniężnymi po kupnie także Travisów dla siebie, no to tutaj akurat taka parka za retail, no to jest po prostu jak złoto i mam nadzieję, że w końcu zacznie mi się tutaj więcej trafiać tych butów, jeżeli chodzi o aplikację Sneakers, ponieważ ostatnie miesiące miałem naprawdę bardzo kiepskie i bardzo dużo modeli, które dostawaliście tutaj, były albo pożyczone od kogoś właśnie do odcinka, albo na przykład moja dziewczyna je kupowała, bo ma naprawdę bardzo dobrą aplikację i bardzo dużo rzeczy jej wpada. Także dzięki wam wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że daliście mi znać w komentarzu także, czy podobają wam się te wszystkie buty z A Ma Maniere i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!